Ten, jak i następny odcinek to będą takie przygotowania do Euro 2024. Czytaj, rozegramy mecze towarzyskie. Dzisiaj dwa i w następnym odcinku również dwa, tyle że dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają grupy Euro 2024, już rozlosowane z wszystkimi uczestnikami, a w następnym odcinku pokażę Wam powołania. Jeżeli oczekujesz Mistrzostw Europy w tej karierze, to zostaw łapę w górę. Nie prosiłem jeszcze nigdy w tej serii, ale chciałbym, aby ona się fajnie rozrosła i żebyście mieli naprawdę duży fan z oglądania, a ja duży fan z tworzenia. No i przejdźmy do grup Euro 2024. Grupa A: Anglia, Szwajcaria, Serbia i Islandia. Bardzo ciekawa grupa i wydaje się, że Islandia jest drużyną skazaną na straty, no jednakże futbol pokazał nam, że potrafi być nieobliczalny ze względu, między innymi ze względu na to, że chociażby takie Niemcy nie zakwalifikowały się na turniej, które de facto sami organizują. No ale przejdźmy do grupy B, która prezentuje się w następujący sposób. Hiszpania, Austria, Chorwacja i Irlandia Północna. No wydaje się, że Hiszpania i Chorwacja tutaj bezpośredni awans, a Austria z Irlandczykami z północy powalczy o trzecie miejsce. Grupa C: Francja, Turcja, Grecja, Węgry. Węgry już wielokrotnie pokazały, że potrafią mierzyć się z rywalami zdecydowanie, zdecydowanie wyżej notowanymi od nich, także ich występ może być naprawdę bardzo ciekawy, tym bardziej, że byli w grupie, w której byli właśnie Niemcy. No i oni zajęli tam bodajże drugie miejsce, z tego co mnie pamięć nie myli. Grupa D: Holandia, Dania, Czechy, z którymi mierzyliśmy się w meczu towarzyskim, Irlandia. No Czesi w meczu z nami nie pokazali zbyt wiele, no ale wydaje mi się, że Irlandię powinni pokonać i zająć te trzecie miejsce. Być może urwą punkty Duńczykom, którzy zakwalifikowali się przez baraże na ten turniej, warto przypomnieć. Także może być ciekawe. No i grupa E, no i znów mierzymy się z Włochami. Takie sytuacje się zdarzały, że drużyny, które mierzyły się ze sobą w eliminacjach, trafiały również na siebie w już właściwym turnieju. No jednakże wolałem wylosować kogoś innego, żeby po prostu z innymi zespołami się mierzyć. No i mamy tutaj dwójkę ze Skandynawii, Szwecję i Norwegię, w której gra oczywiście Odegaard, Haaland, więc no mecze z Norwegią mogą być ciekawe. No i te wyjście z grupy nie jest wcale takie pewne. W meczach towarzyskich Polacy naprawdę fajnie się pokazali. No ale turniej rządzi się własnymi prawami. No na pewno byśmy nie chcieli zająć czwartego miejsca, no bo nie wspominałem tego wcześniej. Gram na poziomie Ultimate z włączonym trybem rywalizacji, ale z wyłączoną trudnością zależną od piłkarza, bo to plus to w połączeniu, znaczy Ultimate z tą trudnością od piłkarza, no to to jest już poziom zdecydowanie zbyt wysoki dla mnie. No będziemy oczywiście Celować zwycięstwo. Wydaje się, że Szwecja powinna zająć czwarte miejsce. No zobaczymy, zobaczymy. Z Włochami do ostatniego meczu walczyliśmy o pierwsze miejsce w eliminacjach. No i uwaga, coś, co mnie zniszczyło. Zobaczcie na te drużyny. Belgia, Portugalia, ale i Ukraina i Rosja w jednej grupie. No to tak boli. Ja jeszcze przymknąłem oko, jak w eliminacjach w jednej grupie była Serbia i Kosowo, ale to jest zbyt dużo. Mam nadzieję, że to nie jest <laughs> żadna ingerencja twórcy w tą grę i to jest po prostu czysty przypadek. Ale styl dosyć niesmaczny. Tak zatem prezentują się wszystkie grupy Euro 2024, a my już przechodzimy do meczów towarzyskich z Grecją i z Francją. A i PS, ja nie wspominam nic o tych grupach w tych meczach towarzyskich, bo niestety FIFA skonstruowana jest tak, że grupy dopiero się losują na miesiąc przed rozpoczęciem turnieju, a te pierwsze dwa mecze są z listopada 2023 roku. Eliminacje to już przeszłość, pora przygotować się na Euro 2024. Mecz z Grecją jest tym pierwszym, który ma dać nam odpowiedź na kilka zasadniczych pytań, jeżeli one takowe istnieją, no bo te eliminacje poszły nam naprawdę dobrze, zajęliśmy miejsce, które daje nam bezpośredni awans bez większych problemów, no ale mamy kilka nowych twarzy, które albo wcześniej nie grały, albo grały troszeczkę mniej i teraz selekcjoner daje im szansę. A ogólnie bilans w meczach Polski z Grekami to 10 zwycięstw, 4 remisy i 3 porażki. No mamy nadzieję, że dzisiaj dołożymy te 11 zwycięstwo, no bo ostatnią porażkę z Grekami zanotowaliśmy w 1987 roku. Tam przegraliśmy 1-0 w ramach eliminacji do Euro 1988. Skład prezentuje się następująco, jak Państwo widzą, w ataku kapitan Piotr Zieliński, a nad nim Arkadiusz Milik, który przez naprawdę dobrą formę Karola Świderskiego niezbyt często występował w pierwszym składzie czy wychodził z ławki. Tutaj selekcjoner Arkadiuszowi Milikowi daje szansę się wykazać. No i rozpoczynamy te spotkanie. Żurkowski. Moder do Żurkowskiego. To jest środek pola, który no nie mieliśmy okazji oglądać w tych eliminacjach. Zazwyczaj tam był Krychowiak, ewentualnie Krystian Bielik. Był ten domyślny środkowy pomocnik defensywny. Teraz w tym spotkaniu tego nie ma. Próba podania Karbownika.
Fortunis. Fortunis tutaj już Kuba Moder próbował odebrać mu tą piłkę. No i mamy podanie do Palwidisa. Palwidis tu już na skrzydło do Solisa. Ładne odegranie młodego gracza reprezentacji Grecji. Fortunis, oddanie do Palwidisa. Palwidis już jest przed naszym polem karnym i tutaj ładne podanie do Solisa. Czy będzie strzał na bramkę Bartłomieja Drągowskiego? No i niestety 13 minuta. Przegrywamy z Grecją 1-0. Szybko te spotkanie rozpoczyna się dla gospodarzy. No i ładnie rozgrywają piłkę Grecy. Próba podania za plecy, ale na szczęście Karbownik czujny nie dał się zaskoczyć. Żurkowski do Kamińskiego. No i może teraz Zieliński. Tutaj Arkadiusz Milik wychodzi na pozycję, dostaje świetną piłkę. Lewa noga, oczywiście ta wiodąca u polskiego napastnika. Świetnie pokonany bramkarz Grecji. No i mamy w 38 minucie wyrównanie 1-1. Tu do Kamińskiego, no niezbyt widoczny skrzydłowy naszej reprezentacji, chociaż teraz dostaje podanie i być może zobaczymy jakieś fajne dośrodkowanie w pole karne albo indywidualną akcję. Kamiński, ależ to zrobił, ależ łatwo, ale teraz się pobawił. No wiemy, że ten chłopak ma talent, ma umiejętności, ma ambicje, no i ma te umiejętności przede wszystkim. Tutaj ładny, prosty zwód, poszedł za ciosem do przodu, nie przestraszył się. No i mamy prowadzenie po raz pierwszy w tym spotkaniu w 68 minucie. No i teraz Grecy, gospodarze, będą musieli postarać się o zdobycie tej bramki, ale dobrze Karbownik w obronie, w podaniu zaś zdecydowanie gorzej, bo od razu po jego przejęciu i niecelnym podaniu tracimy piłkę. No tutaj już Pawlidis, podanie na skrzydło do Solisa, podanie do środka, Bednarek tu jeszcze wybija, ale niezbyt dobrze. Solis jeszcze dostał prezent, okazję do tego, aby pokonać Drągowskiego strzałem głową, no ale na szczęście tym razem nasz golkiper świetnie się zachował. Daleki wykop Bartka Drągowskiego. Grecy wygrywają pojedynek główkowy, ale to my przy piłce. Żurkowski ma okazję wypuścić Kamińskiego. Uderzenie z pierwszej piłki. Kamiński tylko poprzeczka, szkoda, bo to była ciekawa sytuacja. Jeszcze tutaj Kozłowski próbuje przeszkadzać. No i pojawia się więcej dziur, no bo mniej czasu mają Grecy do tego, aby w tym spotkaniu wyrównać. Krystian Bielik bardzo łatwo pokonuje Greków. Bielik, uderzenie i gol! Ależ bomba za pola karnego. Wydawało się, że bramkarz Grecji będzie mieć wystarczająco dużo czasu, aby obronić ten strzał. Tak jednak nie było. No i trzeba się cieszyć. Oczywiście mamy prowadzenie 3-1, chociaż ten mecz rozpoczął się dla nas bardzo źle.
2 minuty doliczone, za chwilę sędzia zakończy to spotkanie. No i śmiało możemy powiedzieć, że ten pierwszy z czterech testów, który ma zweryfikować polską reprezentację do Euro 2024, spokojnie, z pewnymi niuansami możemy uznać za udany, za zaliczony, ale zobaczymy, bo to jeszcze nie koniec spotkania. Tu jeszcze jest próba Greków, sędzia pozwoli wykonać ten jeden, ostatni rzut rożny, aby zdobyć bramkę kontaktową, aby zmniejszyć rozmiary porażki gospodarzy. Strzał Manolasa nieudany, no i koniec spotkania. Grecja u siebie przegrywa z Polską 3-1, no i nasz bilans meczów z Grekami staje się jeszcze lepszy. Stadion Narodowy wypełniony po brzegi, nie ma co się dziwić, bo dzisiaj mierzymy się z naprawdę klasowym rywalem Polska, Francja i to już jest drugie takie spotkanie obu ekip w przeciągu roku. Jest to drugi mecz z czterech, który ma nas przygotować do Euro 2024. Tym samym jest to ostatnie spotkanie naszej reprezentacji w 2023 roku. Można powiedzieć, że te spotkanie, które rozgrywamy dzisiaj, a te z Mistrzostw Świata są do siebie podobne w tym sensie, że nikt tutaj nie nakłada presji na naszych reprezentantów, na naszą drużynę, która wydaje się, że wychodzi w najbardziej optymalnym składzie, w najbardziej ciekawym. Szczęsny w bramce, Frankowski, Dawidowicz, Bednarek, Cash w obronie, w pomocy Szymański w środku, Moder, Żurkowski na prawej, Kamiński wyżej Zieliński, no i na ataku Robert Lewandowski. Francuzi również wychodzą w bardzo, bardzo mocnym składzie, no ale jakimkolwiek oni by nie wyszli, to i tak będą mocną drużyną. W bramce Areola, w obronie Upamecano, Zuma i Pavard. W środku ten środek jest bardzo wąski. Aouar, Coman, Faivre, Kamara i Kante, kapitan, oraz na ataku Mbappé oraz Martial. Bardzo ciekawa jedenastka. Tu już Żurkowski, świetne przejęcie, no i Jakub Moder. Moder rozpędza się, no ma bardzo dużo miejsca, Jakub Moder blisko niego już Kante. No i odebrana piłka, tam jeszcze był faul Jakuba Modera, ale sędzia postanowił puścić tą grę. No i akcja Francuzów, Coman tutaj już do Mbappé, blisko niego Dawidowicz. Dawidowicz wypchnął troszeczkę zawodnika francuskiego, no ale wycofanie do tyłu, Kamara, Kamara tu już do Mbappé, Martiala, przepraszam najmocniej, no i świetna interwencja Wojciecha Szczęsnego. Utrzymuje się z tą piłką. Ta nasza akcja zwolniła, Bednarek do Frankowskiego, no i tu już jest Sebastian Szymański, wchodzi w pole karne, czy zdoła oddać strzał? Zdołał, ale Areola, dobra interwencja, no i to była najgroźniejsza sytuacja Polaków w tym spotkaniu. Jeszcze tutaj przeszkadzamy Francuzom, aby wyjść z ich pola karnego, ale im się to udało. No i Martial tutaj nie wyczuł intencji Dawidowicz, Aouar.
Do góry do Kantego, no i Kante, świetne podanie prostopadłe, ale Wojciech Szczęsny. Zbyt dużo miejsca, zbyt dużo okazji do tego, aby zaatakowali naszą bramkę. Frankowski, zablokowane podanie przez Martiala, na nasze szczęście. Nie zrodziła się z tego żadna niebezpieczna akcja. No i Szymański. Szymański tutaj Kante przyjmuje. No i trzeba uważać na Martiala, trzeba się wracać do obrony, aby jak najszybciej przerwać akcję Francuzom, ale Faivre, no ale Bednarek, świetne przejęcie. No i Moder. Tutaj jeszcze Zieliński, ależ podanie do Kamińskiego, ale tutaj naszego skrzydłowego chyba za bardzo poniosła wyobraźnia. Plan był dobry, z pewnością. Tutaj Coman świetnie na skrzydle, ale zatrzymał się z tą piłką. Kamara. Mbappé. Mbappé, jak mówiłem wcześniej, niewidoczny. Oj, tutaj ostre wejście Dawidowicza, ale tu jeszcze jest Martial, wycofanie, próba podania do Mbappé cały czas, my przy piłce, ależ walka i niestety pada bramka na 1-0. Wydawać by się mogło, że już nasi obrońcy uspokoili sytuację, bądź mają ją pod kontrolą. No niestety Martial zdołał dołożyć nogę, oddać strzał na bramkę Wojciecha Szczęsnego, no i niestety przegrywamy. No dużo pecha, ta piłka odbijała się od nóg naszych piłkarzy. Uszczypliwi mogliby powiedzieć, że od kawałków drewna, no ale cóż, no jeszcze 30 minut, gramy dalej. No i miejmy nadzieję, że sytuacji bramkowych jeszcze więcej nie będą mieć Francuzi, chociaż tutaj Mbappé, świetne podanie do Martiala, czy to będzie dublet zawodnika francuskiego? Na szczęście nie, Bednarek dobrze w defensywie, Kasz, ładne podanie do Kamińskiego, ale no nie dał się nabrać, dają tu Upamecano. No i znowu Francuzi, no i teraz po tej strzelonej pierwszej bramce są bardziej aktywni przy naszym polu karnym. Martial, podanie do Faivre, Faivre ten do Mbappé, Mbappé, blisko niego Dawidowicz. Co zrobi polski obrońca, co zrobi francuski napastnik, ależ ładna akcja indywidualnie, no zabawił się Mbappé w naszym polu karnym, oddał strzał, ale czujny Wojciech Szczęsny. 5 minut, niecałe, do zakończenia tego spotkania, plus doliczony czas gry przez sędziego. My przegrywamy póki co 1-0, no ta druga połowa zdecydowanie gorzej w naszym wykonaniu, ale teraz Mbappé, świetne podanie do Guri, ale Szczęsny wychodzi z bramki. No i interwencja, mamy jeszcze szansę. Piotr Zieliński, Krychowiak. Zieliński znów dostaje piłkę. 2 minuty doliczone, Kamiński. Kamiński, niech on teraz pójdzie skrzydłem, do końca. Niech nie straci tej piłki, dośrodkowanie, Kante zablokował, no jeszcze kilka sekund zostało. Francuzi kradną je jeszcze bardziej, Pogba wchodzi za Kamarę. No i czy to będzie moment, gdzie w ostatnich sekundach spotkania zdobędziemy bramkę? Zieliński dośrodkowanie, ale Coman wycofany do obrony, wygrywa pojedynek główkowy, w zasadzie nie wygrywa, bo nikt z nim nie walczył. Z tego co widziałem, to dośrodkowanie po prostu nie było celne. No i cóż, przegrywamy drugi test.
W drodze do Euro 2024 zaczęło się dobrze, wygrana z Grecją na wyjeździe 3-1, no ale niestety w Warszawie na Stadionie Narodowym przegrywamy 0-1 z Francją po niezłym meczu, szczególnie w pierwszej połowie, no ale niestety ta druga połowa zdecydowanie pod dyktando Francuzów.